Dzisiaj porozmawiamy sobie o największym zabójcy wszelkiej produktywności i w jaki sposób się mu przeciwstawić. Zapraszam. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście trzy procent lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od dwa tysiące czwartego roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum trzy procent lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, w kolejnym podcaście trzy procent lepszy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o największym zabójcy wszelkiej możliwej produktywności i co zrobić, żeby mu się w jakiś sposób przeciwstawić. Co lub kto jest takim zabójcą? No jest to brak skupienia. Jest to nasze ciągłe rozpraszanie się na wiele rzeczy, które no, nas interesują, które wymagają naszej uwagi. To, że nie potrafimy się skupić na jednym temacie, powoduje, że wszystkie nasze zadania się rozwlekają w nieskończoność, że nie jesteśmy w stanie zakończyć tego, za co się zabraliśmy i przede wszystkim nie mamy takiej, takiej nagrody za to, że zadanie zostało wykonane. Nie mamy satysfakcji, wprost przeciwnie, sami się biczujemy tym, że a, znowu miałem to zrobić, znowu miałem to zrobić i nie skończyłam, nie zrobiłam, nie zrobiłem. Więc co zrobić, żeby jednak te zadania kończyć, żeby mieć tą satysfakcję z posuwania naszego <laughs> życia do przodu w pozytywnym kierunku? I zanim o tym, to jeszcze chcę Ci powiedzieć, że to jeśli masz takie poczucie winy, jeśli właśnie się samobiczujesz, to możesz przestać już z tym <laughs> samobiczowaniem, bo to nie jest twoja wina, że nie jesteś produktywny i na przykład spędzasz czas na social mediach i ten czas gdzieś ci przez palce przecieka. Social media są w, właśnie w taki sposób zrobione. One są stworzone po to, żeby ten czas ci zabierać. I algorytmy, sztuczna inteligencja, sposoby na to, żeby łapać twoją uwagę w każdym momencie, one działają w taki sposób, że nie masz szans z nimi wygrać. Po prostu nie masz szans, jeśli nie zastosujesz naprawdę mocnych rozwiązań. I skoro po jednej stronie jesteśmy my, ludzie, a po drugiej stronie jest technologia, to technologię najlepiej zwalczyć inną technologią, bo w przeciwnym razie jesteśmy skazani na niepowodzenie. I co może być tą technologią, która zapewni nam wygraną w tej nierównej walce? No jest coś takiego jak stay focused, czyli bądź skupiony, a raczej pozostań w skupieniu, pozostań cały czas w skupieniu. I oczywiście tego typu rozwiązań pewnie jest więcej, ale jeśli znasz ten podcast, to wiesz, że ja polecam rzeczy, które sam sprawdziłem, które u mnie działają i które są warte polecenia.
I takim właśnie wartym polecenia rozwiązaniem jest Stay Focused. Jest to rozszerzenie do przeglądarki Chrome. Jest to rozszerzenie, które powoduje, że blokuje strony, których tak naprawdę nie chcesz odwiedzać, ale masz już wyrobiony ten taki negatywny nawyk, że gdy cokolwiek się dzieje, to coś cię odciąga i jednak na daną stronę wchodzisz. I to rozszerzenie, ten plugin do, do przeglądarki jest mocno konfigurowalny. Możesz sobie określić, ile czasu sobie dajesz na takie właśnie luźne chodzenie po sieci, na marnotrawienie czasu, bo to oczywiście też jest potrzebne, wszystko jest dla ludzi. Chodzi tylko o to, żeby w czasie, które sobie zakładasz, że pracujesz, to pracujesz, a nie, że mózg ci robi figla i jednak nie pracujesz, tak? No tylko o to chodzi. Więc możesz sobie zdefiniować, że chcesz dziennie poświęcać, nie wiem, dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt minut, ile tylko sobie zażyczysz, tyle czasu chcesz poświęcać na leniuchowanie i chodzenie po różnych śmiesznych stronach, ale poza tym wyznaczonym czasem, no to pracujemy, tak? Więc sobie to definiujesz. Ja sobie dałem dziesięć minut na chodzenie po właśnie takich stronach, które no, dają krótkotrwałą radość, ale długoterminowo dają wielkie zniechęcenie. Więc po pierwsze definiujesz czas, po drugie ustawiasz sobie, kiedy w ogóle ten plugin, to rozszerzenie do przeglądarki ma być aktywne, bo jeżeli mówimy o tym, że chcemy się zrelaksować, no to pewnie jak większość z nas gdzieś tam wieczornymi godzinami nie ma problemu, żeby sobie poklikać po Facebooku, szczególnie jak gdzieś siedzimy sami w domu i to jest jakiś kontakt nasz ze znajomymi. Dlaczego nie? Więc ja sobie zdefiniowałem, że w godzinach od dziewiątej do siedemnastej i w dniach od poniedziałku do piątku chcę, żeby to rozszerzenie działało. Więc jak już wiesz, daje mi ono dziesięć minut dziennie na to, żeby sobie tam pobuszować po, po internecie w takich właśnie rozrywkowych celach. I co to znaczy pobuszować po internecie? No, też w tym rozszerzeniu definiujesz, jakie strony według ciebie są stronami, które zjadają ci czas. Ja sobie tam wrzuciłem jakieś strony ze śmiesznymi filmikami, z jakimiś śmiesznymi obrazkami, no tego typu rzeczy, Facebooka, Instagrama, żeby to mnie nie, nie rozpraszało, żeby właśnie mieć nad tym kontrolę. Możesz też podejść zupełnie odwrotnie, czyli bardzo hardkorowo, że definiujesz domyślnie, że wszystkie strony są stronami, które cię rozpraszają. I tylko wpisujesz kilka stron, które przepuszczasz przez ten taki mocny filtr. No w moim przypadku się to zupełnie nie sprawdza, bo no ja mam taką pracę, że robię dużo różnego researchu, sprawdzania, zdobywania informacji, porównywania ich, więc wchodzę na najróżniejsze strony i musiałbym co chwilę definiować, że ta strona to jest jednak ok i że pozwól mi na, na jej przeglądanie.
Więc u mnie się bardziej sprawdza to, że sobie definiuję strony, które mnie rozpraszają, bo ja ich mam niewiele. Nie, nie chodzę po nie wiadomo jakich stronach takich tego typu, więc mam je kilka, które no mam do nich słabość, więc sobie je tam zablokowałem. I też w ten sposób zależy po prostu od twojego rodzaju pracy. Albo idziesz w jedną stronę, albo w drugą i wtedy sobie definiujesz albo te, które, na które pozwalasz, albo te, na które nie pozwalasz. Ważne, żeby osiągnąć ten efekt, o który nam chodzi, czyli żeby system sam dbał o to, żebyś nie tracił czasu, czy nie traciła czasu na głupoty. I oprócz tego, że jak już sobie to wszystko poustawiasz, no wszystko, no, no raptem parę minut na to poświęcisz i masz gotową konfigurację. Może czasami warto ją tam dopracować, że jak się okaże, że jest jakaś nowa strona, która cię mocno wciągnęła, no to sobie dodajesz do tych blokowanych i sprawa załatwiona. No, no to oprócz tego te, to rozszerzenie ma jeszcze takie kółeczko, które jest koło paska z U R L-em, czyli z adresem strony. I ono jest albo niebieskie, albo czerwone. Jak jest niebieskie, no to jest wszystko ok. Albo też to znaczy chyba, że jesteś poza godzinami pracy tego rozszerzenia. Już w każdym razie niebieskie jest ok. Jak się zmienia na czerwony, to znaczy, że jesteś na stronie, która jest dla ciebie antyproduktywna i zaczyna lecieć ten czas. No w moim przypadku dziesięć minut. Jak się kliknie na, na to oczko, to widać, ile czasu jeszcze zostało. I co lepsze, jest jeszcze taka opcja, że jeżeli na stronie, która jest stroną blokowaną, ale jeszcze masz limit, więc jeszcze się mieścisz w czasie, klikniesz w jakiś link i przeniesie cię do, do innej strony, to ta inna strona też jest liczona jako blokowana. Żeby nie było tak, że ty sobie zablokujesz parę stron, otworzysz w różnych zakładkach tysiąc linków, które a, to sobie przejrzę później, no i e, by się okazało, że to rozszerzenie wtedy tych innych stron nie sprawdza. No tak wygodnie nie jest, <laughs> więc fajnie, że to zostało w ten sposób rozwiązane. Całość tego rozwiązania oczywiście można obejść, uruchamiając inną przeglądarkę i wtedy no hulaj dusza, jeżeli tam takiego, takiej blokady nie masz, ale już zdecydowanie łatwiej tak świadomie kontrolować to, że uruchamiasz właśnie inną przeglądarkę po to, żeby obejść zabezpieczenia przed samym sobą, niż to, że klikniesz w link, czy właśnie otworzysz nową zakładkę i na szybko obejrzysz tam, nie wiem, Facebooka czy cokolwiek. Więc jest to mocno działające i bardzo dobrze działające rozwiązanie, zdecydowanie polecam. I to jest na komputerze. Ale wiadomo, że nie samym komputerem człowiek żyje, jeśli chodzi o pracę i czasami, czy nawet ostatnio coraz częściej korzystamy też z telefonu. No ja też oczywiście korzystam z telefonu, ze smartfona, który ma milion pięćset funkcji i można w nim się zatracić całkowicie, więc też zainstalowałem podobną aplikację Stay Focused i nawet myślałem, że to robią ci sami ludzie, że to jest jakiś tam odłam tej, tej, tego rozszerzenia na komputer. Okazało się, że nie, ale spełnia bardzo podobne funkcje i to mi wystarcza, więc też w komentarzu, nie, w linkach tam w opisie do odcinka wrzucę i jedno i drugie, żeby sobie mógł zainstalować, pobrać i zobaczyć, jak to funkcjonuje. Taka aplikacja na telefon daje to, że blokuje inne aplikacje.
Też sobie definiujesz właśnie, w jakich godzinach mają być one blokowane, albo ile minut dziennie pozwalasz na daną aplikację, czyli możesz sobie tam zainstalować jakąś gierkę i grać w takim, no nie wiem, luźniejszym czasie, ale na przykład nie chcesz, żeby zabierało ci to więcej niż pół godziny dziennie, więc sobie robisz ustawienie, że taka gra to tylko trzydzieści minut dziennie i na więcej telefon ma ci nie pozwalać. Albo właśnie, że w godzinach od do nie chcesz, żeby telefon cię wpuszczał na, nie wiem, na TikToka czy na YouTube'a, jeżeli to jest twoją słabością. Ja sobie zdefiniowałem, że w godzinach pracy, czyli od dziewiątej do siedemnastej, od poniedziałku do piątku, ten Stay Focused blokuje mi Instagrama, bo wyszło mi z analizy Rescue Time, o którym mówiłem w poprzednim, czy jeszcze w poprzednim odcinku, w każdym razie no też wrzucę do opisu, że właśnie po analizie Rescue Time wyszło mi, że sporo czasu, ponad pół godziny dziennie spędzam na Instagramie. No i to taki czas zupełnie bezproduktywny. Może nie całkowicie, bo tam też obserwuję osoby, które uczą hiszpańskiego, ale umówmy się, no ile pewnie pięć minut obejrzałem czegoś, coś związane z hiszpańskim, a potem Instagram mnie wciągał, szczególnie Instagram Story, bo, a, bo to przecież zniknie, to muszę obejrzeć, bo mi zniknie. Więc te, te mechanizmy uzależnienia oczywiście, że działają. Więc sobie to zablokowałem na takich godzinach i też zablokowałem sobie El País, czyli taki dziennik hiszpański z newsami. Ograniczam to do chyba piętnastu czy dwudziestu minut dziennie. Też żeby nie popaść w jakieś maniactwo czytania. To oczywiście przed sobą sobie tłumaczę, że no przecież czytam po hiszpańsku, więc szlifuję język, zdobywam istotne informacje. Pitu pitu. Po trochu tak, ale jak się człowiek zaczyta, to można się obudzić po godzinie czy po dwóch czytania bardzo ciekawych artykułów. No ale w tym czasie było coś ważniejszego do zrobienia, więc sobie też to zablokowałem. I co ciekawe, ten komórkowy bloker pokazuje też, ile razy chciałeś go obejść, ile razy odblokowywałeś telefon, ile razy wchodziłeś na, na tą aplikację. I wyobraź sobie, drogi słuchaczu, czy droga słuchaczko, że w pierwszym dniu po instalacji tej blokady wchodziłem, czy próbowałem wejść na Instagram osiemnaście razy w ciągu dnia. No to, to jest szokujące. Dla mnie to jest szokujące, bo osiemnaście razy, no to zakładając na przykład ośmiogodzinny dzień pracy, no to masz ponad dwa razy na godzinę wchodzenia na coś, co, na co nie powinnaś, nie powinieneś wchodzić. To jakby brak kontroli nad moim własnym umysłem mnie tu zabił. I, i stwierdziłem, że tak, świetna aplikacja, nie, nie będę z niej <laughs> rezygnował. Więc taki zestaw w moim przypadku, w mojej, w mojej ocenie, i widzę to znowu po Rescue Time, że Stay Focused na Chroma i Stay Focused na telefon bardzo mocno podnosi moją produktywność. No przynajmniej właśnie te tu pół godzinki, tu piętnaście minut, jak się to pozbiera do kupy, plus jeszcze ten czas jakby wy, wyjścia, jakby wytrącenia się z uwagi na danym problemie, no to ja myślę, że minimum godzinę dziennie odzyskałem. No a godzina dziennie razy trzydzieści dni, no nawet dwadzieścia dni takich, gdzie się realnie pracuje, no to jest dwadzieścia godzin miesięcznie, no to jest kosmos. A myślę, że nawet więcej, no tak po cichu mówiąc, że to nawet więcej. Więc bardzo, bardzo zdecydowanie, bardzo polecam, bardzo fajna aplikacja. I jeszcze taki tip bonusowy, taka jeszcze uwaga, taka, taki wniosek bonusowy, który zauważyłem już wcześniej, bo to jakiś czas temu odinstalowałem Facebooka z telefonu. I śmieszne było to, że w miejscu, gdzie wcześniej miałem ikonkę z Facebookiem, sobie zainstalowałem aplikację do hiszpańskiego, Anki Droid, do, do korzystania, do nauki, w sumie dowolnego czegoś, ale ja akurat korzystam do hiszpańskiego. I efekt był taki, że zamiast, no z automatu klikałem w ikonkę Facebooka, a tam była nauka hiszpańskiego, <laughs> więc możesz sobie też coś takiego zrobić, żeby zamienić ikonki miejscami i nagle zamiast czegoś, co, na co tracisz czas, to możesz mieć coś, gdzie wykorzystasz ten czas w lepszy dla siebie sposób. Więc to taki bonus w tym odcinku. I co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu trzy procent lepszy. Trzymam za ciebie kciuki, żebyś był, żebyś była trzy procent lepsza, przynajmniej w każdym tygodniu. Do usłyszenia, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o trzy procent w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki. Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę trzy lepszy kropka p l. trzy pisane cyferką. trzy lepszy kropka p l. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.